Dzień dobry, w tym odcinku witam Was z Liechtensteinu. To jest seria Kamperem po Europie Środkowej. Za mną wspaniały widok na góry oraz tutaj zamek. Właśnie w tym miejscu się obudziliśmy i w tym miejscu rozpoczynamy nowy odcinek. Zapraszam serdecznie.
Liechtenstein to niewielkie państwo w całości położone w Alpach. Przez niektórych doceniane za spokój, piękne widoki, liczne szlaki rowerowe oraz piesze. Kraj ten należy do najmniejszych i zarazem najbogatszych państw na świecie, co przekłada się na wysokie ceny w sklepach, hotelach czy w restauracjach. Liechtenstein często wybierany jest na jednodniowe wycieczki podczas pobytu w Austrii czy w Szwajcarii.
Stolicą Liechtensteinu jest Vaduz. Jest to miasto, w którym żyje 4000 mieszkańców. Ogólnie znajduje się tutaj zamek, do którego właśnie zmierzamy i piękne widoki na góry przede wszystkim. Walutą w tym kraju jest frank szwajcarski. Możemy tutaj przyjechać na dowód osobisty bądź paszport, pomimo że nie zalicza się to państwo do Unii Europejskiej. To państwo graniczy z Austrią i Szwajcarią, a to, że ze Szwajcarią, to o tym wiemy, że od razu po wjeździe zassało neta za 25 zł, ponieważ połączyło się z Szwajcarią, a nie z Liechtensteinem. O dziwo, roaming w Liechtensteinie jest taki sam jak w całej Unii Europejskiej, ale musicie uważać przede wszystkim na to, żeby nie pociągło wam internetu z granicy obok, niestety. I w ogóle super jest to, bo na każdym koszu tutaj w stolicy macie worki i można bez problemu wyrzucić psie odchody, żeby nie było syfu. Ten zamek niestety nie jest udostępniony do zwiedzania. Możemy zobaczyć go jedynie z zewnątrz. Lepiej widać z dołu ogólnie, a szczególnie nocą. Także w nocy jest super widok. Niestety GoPro tego nie oddaje. Także jak będziecie tu, to z lepszym aparatem zdecydowanie.
W Liechtensteinie już też wiosnę czuć. Patrzcie, jakie kwiatuszki piękne. A my teraz docieramy do takiej głównej ulicy, ulicy handlowej, gdzie samochody już nie mogą jechać, tylko właśnie możemy iść tutaj pieszo. I myślę, że będzie to miejsce, gdzie będziemy mogli kupić jakąś pamiątkę, bądź jakieś magnesy i tak dalej. Nie mamy tutaj za dużo sklepów z pamiątkami. Pewnie za dużo turystów tu może też nie przyjeżdża. Raczej na głównej ulicy są takie sklepy z ciuchami, jakieś restauracje, kawiarnie i tak dalej. Sklepy z pamiątkami widzieliśmy na razie tylko dwa. Widzę tu jeszcze jakiś punkt informacyjny. Jednym z miejsc, które warto zobaczyć w Liechtensteinie, jest zamek Gutenberga. Ten zamek powstał w 1200 roku, ale został odnowiony w XX wieku. Możecie go tutaj też poznać, ponieważ jest bardzo charakterystyczny także na pocztówkach i właśnie na magnesach często ten zamek jest właśnie pokazany. Także bardzo fajnie się prezentuje. Żeby na niego wejść, musieliśmy pokonać taką stromą górę, na której znajdują się winorośla, a tam, czekajcie, tam chyba jest nasz samochód. O, ten biały punkcik to już nasz samochód. Ten zamek można podziwiać z zewnątrz, ale również można do niego wejść. A spod zamku roztacza się no taki piękny widok na tyle szczytów i niektóre są jeszcze bardzo ośnieżone. Jesteśmy pod koniec lutego tutaj. Na pewno wstęp na dziedziniec jest bezpłatny i nie widzieliśmy żadnych zakazów wejścia z psem, więc wchodzimy. Oczywiście on musi być na smyczy, wiadomka, szczególnie w innym kraju też. Tofik niestety nie umie za bardzo chodzić na smyczy, więc to jest jego minus. No ale jakoś podołamy. I tak prezentuje się dziedziniec tutaj. Widok z niego mamy na miasto i na ten kościół tutaj, co dzwoni co 15 minut, oraz piękny widok na góry.
Fajnie, bo są też tu ławeczki i nawet kontakt tutaj, chyba można coś podładować. No, usiądź sobie. No i napawać się tymi widokami, które się tutaj znajdują. A jest teraz tam dość głośno, widzieliśmy, że tam jest bardzo fajna szkoła, więc chyba przerwa w takim razie jest. Zajebiste.
Chodź, chodź.
<laughs> Tofiś, nie podoba ci się? No skacz tam, no skacz, to jest zabawa.
Nie, nie, wyjdź.
No skacz, hop. Nie. Kilka sekund i wyjedziemy z Liechtensteinu do Austrii. Także gdzieś teoretycznie tutaj. Zobaczmy, wyśrodkuj. No i o, jest. Jakby tajnym przejściem takim trochę. No i Austria z powrotem. Dzień dobry, Austria, dzień dobry, witamy, witamy. Już wczoraj się widzieliśmy. Jeszcze się jutro będziemy widzieć, także przyjemnie. Wjeżdżamy do Niemiec. Powoli wracamy już do domu, ale jeszcze postanowiliśmy przejechać przez Niemcy i przez Bawarię, a dokładnie przez taki zamek Neuschwanstein. A więcej już Wam powiem, jak będziemy na miejscu. Tylko teraz się dowiemy, gdzie jedziemy. Okej. Bawaria słynie z zamków. Oto jeden z nich, ale to nie jest cel naszej teraz pieszej wędrówki. My idziemy dalej do kolejnego zameczku. Także idziemy, idziemy. Tutaj przed chwilką był skręt do tego zamku Hohenschwange, czy jak się nazywa. A tutaj czerwonym szlakiem my pójdziemy do tego Neuschwanstein. Także dłuższa trasa, ponad pół godzinki. Zamek Neuschwanstein. Już jakiś czas temu planowałam tutaj przyjechać, ponieważ kiedyś dostałam taką pamiątkę od siostry w kształcie puzli do złożenia sobie tego zamku. No i od tego momentu była u mnie na meblach, dlatego tak też zachciało mi się właśnie tutaj wylądować. No i udało się, co prawda już prawie po zmroku, ale udało się jeszcze to zobaczyć. I podobno właśnie ten zamek był natchnieniem do stworzenia zamku Disneya. Także tak się prezentuje. 15-letnie marzenie spełnione od siostry, także jestem tu. Pozdrawiam, Ania, pozdrawiam.
Z zamków już zeszliśmy i teraz jedziemy szukać tutaj miejscówki w Niemczech, żeby gdzieś spędzić noc. Także trzymajcie za nas kciuki. Miejmy nadzieję, że się tu uda, bo nie wszędzie tu można. Także jedziemy. Widzicie to? Temperatura wewnętrzna 6 stopni. Masakra, webasto nam nawaliło. I nie wiem, ile było w nocy. Teraz jest 7:30, jest 6 stopni. Także nic przyjemnego, powiem wam. Na szczęście to nasza ostatnia noc. I tutaj obudziliśmy się już w Niemczech na specjalnym takim kempingu. Dzięki temu, że to jest, to możemy spać tutaj 3 noce. Normalnie Niemcy nie za bardzo pozwalają na spanie, w samochodzie nawet. Także tam mieliście podłączenie do prądu. Nie wiem, czy za opłatą, czy nie, bo my nie potrzebujemy podłączenia do prądu. A tutaj jest taka budka i tam jest super, bo tam są toalety. A oprócz tych toalet znajduje się też mapa tego miasta i gdzie można się wybrać z atrakcjami. O, tu są toalety. Słyszycie ten szum? To jest szum ciepełka. To nie jest jaki szum. To jest szum ciepełka. No i toalety są fajne, normalne. Jest papier, czyściutko w ogóle bardzo. Także spoko. No i tu macie też taki papier do rąk, też działa, bo już tu byłam. I sobie go wyciągacie. O, widzicie? No i super, lusterka i wszystko jest pięknie. Na zewnątrz na pewno było na minusie, bo to, co tu widzicie, to niestety nie jest para. To niestety jest przymrożone. No w końcu w aucie było 6 stopni, no to więc musi tam być po prostu przymrożone niestety. Jesteśmy na granicy Niemcy-Austria, powoli wracamy już do domu. Na razie jeszcze bez śniadania, bo było za zimno, żeby je zjeść, więc troszeczkę chcemy, żeby się auto zagrzało i myślę, że za jakieś pół godzinki już w Austrii właśnie sobie to śniadanie zjemy. Zatrzymaliśmy się już w Austrii na śniadanie i teraz co? Ruszamy już do Polski. Także dziękuję, że dotarliście do końca. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie komentarz, zalajkujcie, zasubskrybujcie, aby nie przegapić kolejnych fajnych filmów, fajnych przygód, nowych państw. Także pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Ahoj! Już! Dzień dobry, witamy w domu.